Dobra, siema. Lecimy dalej. Standard. Hmm, widzę, że tam jest skryty szczur i tam jest skryty szczur. Niektórego skrytego szczura by tutaj wybrać. O. Dobra, najpierw załatwimy tamtego. Siu.
Niczego tu nie znajdę.
Hmm, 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 hmm. Hmm, tylko nie pamiętam, gdzie była ta jaskinia ze smoczą zgubą. Ech, i tak w końcu tam na pewno dotrę. O, czyżby to tutaj było?
Niczego tu nie znajdę.
Możliwe. Jednak nie mam stuprocentowej pewności. Więc zapisik. <laughs> Dobra, wijemy. Wiecie, to jest... Łahahaha, jej. Eh, na luzie. Ze szkieletami sobie radzę. Hmm, ale z tego co pamiętam, to tam były te yy, cienie, nie? Wojownicy cienia? Chyba tak się nazywali. No już mam. Dobra, cofka, cofka, cofka. Hmm. No tak. Brak many.
No dobra, wbijamy. I robimy mordor. Albo w zasadzie wy róbcie mordor. Jeden wbił. Uuu. czterysta expo, ładnie. Ajo. Dobra, wcinaj surowe mięso. Mhm. Dobra, tego nie będę pił. No dobra. Poleczyłem się. No i możemy ruszyć na drugiego wojownika cienia. Jeden na jednego mówisz? Wygrałem. Niebieski szeroki miecz. Smocza zguba. Fajnie.
Jest miecz dwuręczny, świecznik, skrzyneczka, naczynie, kiepski szeroki miecz. Jeszcze tutaj coś będzie? Nie. A szkoda. Dobra, mięso kopacza możemy wcinać. Śmiało. No, to teraz czas ruszyć na czarnego trolla. Ale najpierw... A nie. Nie, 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 nie. Dobra, na razie nie będę otwierał żadnych mieszków. Ech, kuźwa. Ciemno jak tyłku. No chociaż z tego co kojarzę, to tutaj już nie powinno być żadnych przeciwników. Mhm, mhm,
Czekasz tu na kogoś?
Już nie. Przecież przyszedłeś, prawda?
Dlaczego czekałeś na mnie?
Wyglądasz na silnego. Przyda mi się pomoc kogoś takiego jak ty.
Co chcesz zrobić?
Chcę zapolować na zębacze, ale obawiam się, że może ich być zbyt dużo jak na siły jednego myśliwego.
Dobrze, pomogę.
<laughs> Tylko nie zbliżaj się za bardzo do czarnego trola. Rozerwałby cię na strzępy, jasne? Biada ci, jeśli stchórzysz. Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń. Tyle na ten temat. Tyle na ten temat.
Nic tu nie ma. Hej, ty! Możesz...
Hmm. Do
Naucz.
czego konk...
mm, mm.
Pancerz.
Dobra, co ja bym jeszcze chciał? To bym chciał. Pazury. Pazury. O. Żuwaczka i to. Okej.
Niczego tu nie znajdę.
Dzięki, stary.
No okej. No to co? Lecimy spróbować ubić czarnego trolla. Chociaż wątpię, chociaż teraz mogę mieć problem, bo z tego co pamiętam, to na magię i ogień ma w pizdu dużą odporność. Do odwanych świat należy. I, i, i. Ła, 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 ła. Hmm, coś czuję, że to będzie długa bitwa. Może oszukany mu w zasadzie połowę życia już mu zjechałem. No panie ty wreszcie.
Bo nie by było, jakby mi wszedł jakiś porządny kryt. Hmm, chyba muszę sobie siłę dobić tak do pięćdziesięciu. I, i, i. Nie ma spotkania twarzą w twarz. I się udało. No, a w tym odcinku to już w zasadzie na tyle. A więc o, szczaw królewski. A więc trzymajcie się, na razie, cześć, do usłyszenia za niedługo, czyli za chwilę, bo nagrywam trzy odcinki. No to be right back.